Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże, witam Was bardzo, bardzo serdecznie we wtorek, dwunastego maja, w piątym tygodniu okresu wielkanocnego. Na początku małe sprostowanie, ponieważ ktoś zwrócił mi uwagę, że w odcinku sprzed dwóch dni, czyli w odcinku niedzielnym, pojawił się błąd. Rzeczywiście, mówiąc o pierwszym czytaniu, które było z Dziejów Apostolskich z szóstego rozdziału, tłumaczyłem różnicę pomiędzy hellenistami i Hebrajczykami. Tak nazywa ich święty Łukasz, który jest autorem Dziejów Apostolskich. Mówiąc o hellenistach, powiedziałem, że byli to Grecy, którzy zostali chrześcijanami, nawrócili się i przeszli na chrześcijaństwo. Otóż nie, to rzeczywiście jest błąd, ponieważ wspólnota w Jerozolimie, o której mówią Dzieje Apostolskie w szóstym rozdziale, składała się z dwóch dużych grup Żydów. Znaczy helleniści byli to Żydzi, nie Grecy, ale Żydzi, którzy pochodzili z tak zwanej diaspory. Diaspory były to wspólnoty Żydów na emigracji. Znaczy Żydzi, którzy żyli poza granicami kraju. Oni tworzyli tak zwane diaspory. Diaspory były efektem deportacji, efektem przeróżnych procesów migracyjnych, które zaistniały w czasie. Były te wspólnoty Żydów na emigracji, diaspory. Oni się spotykali, czytali Biblię. Helleniści, tak są nazwani, ponieważ oni używali języka greckiego. Czytali Biblię w języku greckim, czyli Septuagintę, czyli tłumaczenie Biblii z języka hebrajskiego na język grecki. I oczywiście ukształtowani byli, myśleli w sposób grecki, ukształtowani byli przez tę kulturę grecką. Stąd mówi się, że helleniści mieli patrzenie o wiele bardziej szerokie na wiele spraw, o wiele bardziej liberalne. W tym sensie byli to Grecy, nie w sensie pochodzenia, ale w sensie sposobu myślenia, mentalności, ukształtowania przez kulturę grecką. I Hebrajczycy, którzy byli Żydami nawróconymi, którzy stali się chrześcijanami, ale byli to Żydzi miejscowi, znaczy Żydzi, którzy mieszkali w Palestynie, którzy byli bardzo ortodoksyjni. Oni używali języka aramejskiego, czytali Biblię w języku hebrajskim, czyli w oryginale. Byli bardzo przywiązani do prawa, do wszystkich zasad, byli przejęci tym, aby przestrzegać, przestrzegać prawa, wszelkich zasad, przepisów i tak dalej, i tak dalej. Bardzo rygorystycznie do tego podchodzili, stąd mówi się, że ich myślenie było takie dosyć zawężone. I to była różnica między hellenistami i Hebrajczykami. Także tutaj, no przepraszam za ten błąd, za ten ogromny skrót myślowy, za tę nieścisłość. Bardzo dziękuję jeszcze raz, że zostało mi to pokazane. A jednocześnie to też daje mi okazję, aby powtórzyć, jeszcze raz zaprosić Was, poprosić, abyście stawali każdego dnia osobiście wobec Bożego Słowa. Tego nic nie zastąpi. Żadne tłumaczenie, żadne wyjaśnianie, żadne Ty masz do wytańczenia Twój paschalny taniec. Ja mam swój. Każdy z nas Boga spotyka w swoim życiu. Ja nigdy nie będę mógł wytańczyć Twojego tańca paschalnego. Ja mam swój taniec do tańczenia. Mam swoje życie, mam swoją historię. Ty masz swoją.
Żadne świadectwo nie zastąpi tobie spotkania, twojego osobistego spotkania z Bogiem. I jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie tego wszystkiego, co słuchacie w sposób krytyczny. Nie krytykancki, ale krytyczny. Poddając pod dyskusję to, czego słuchacie. Nie bądźcie jak, jak młode pelikany, które łykają wszystko, co się im mówi. Sprawdzajcie, szukajcie, dyskutujcie z tym, co słuchacie. Dobrze, posłuchajcie dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. To jest dzisiejsza Ewangelia, w której Chrystus mówi o pokoju. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Znaczy Chrystus daje nam pokój, nie tak jak daje nam go świat. W jaki sposób świat daje nam pokój? Czym jest pokój? Otóż słowo greckie, cały Nowy Testament został napisany w języku greckim i wydaje mi się, że wszędzie tam, gdzie mowa jest o pokoju, używane jest to samo słowo, które w języku greckim brzmi eirene. Od czego Irena to imię, które oznacza uspokojona, pokojowa, spokojna. I to jest dokładnie znaczenie słowa eirene. Spokojny, uspokojony, pokojowy. Ale co to znaczy? W jaki sposób świat daje nam pokój? Chrystus daje nam go w pewien sposób, świat daje nam w pewien sposób. Chrystus daje nam go inaczej niż daje nam go świat. To znaczy, jak daje nam go świat? W jaki sposób rozumie go świat? Ówczesny świat, kultura grecka rozumiała pojęcie pokoju jako zaprzestanie wojny. To znaczy, hmm, historia człowieka wygląda tak, że człowiek toczy nieustanne wojny, walki, potyczki, zbrojne konflikty. I od czasu do czasu te walki, te wojny zostają zawieszone, bo albo wygrasz, niszcząc przeciwnika, albo zawierasz jakiś akt pokojowy, jakiś traktat pokojowy o zawieszeniu broni, nie odłożeniu broni, schowaniu, zniszczeniu broni, ale zawieszeniu broni. Znaczy zawieszasz używanie broni, ale masz tę broń cały czas na wyciągnięcie ręki. I to jest pokój tego świata. Pokój, który w duży spo- sposób zależy od kontekstu, od postawy drugiego człowieka. I to jest też historia nasza, naszych rodzin, naszych małżeństw, wspólnot, w których jesteśmy, w których wzrastamy. Historia naszych relacji. Ciągłe wojowanie.
Wojowanie i zawieranie traktatów pokojowych albo niszczenie przeciwnika. To jesteśmy my, taki jest człowiek i w taki sposób świat daje nam pokój. Rozumie go jako po prostu zaprzestanie wojny. Tam, gdzie nie ma wojny, tam jest pokój, taki spokój, stan spokoju, stan zaprzestania działań zbrojnych. Ale taki pokój zakłada, że wojna prędzej czy później wybuchnie, bo tak toczy się historia człowieka. W jaki sposób Chrystus daje nam pokój? Chrystus, kiedy przychodzi, Chrystus zmartwychwstały, przychodzi mimo drzwi zamkniętych, zaczyna zawsze w ten sam sposób. To są pierwsze słowa, które padają z Jego ust. Pokój wam. W języku hebrajskim brzmi to shalom. I to nie jest po prostu uspokojenie, tak jak rozumie to kultura grecka, zaprzestanie działań wojennych. Pokój, shalom, to słowo hebrajskie to obfitość, to posiadanie dobrych, zdrowych relacji z samym sobą, z drugim człowiekiem, z życiem, z historią, z przeszłością, z twoją teraźniejszością. Masz pokój, masz dobre relacje. Nie kłócisz się, nie jesteś antagonistą swojego, swojego życia. Jesteś w obfitości. Masz pokój, pokój. Chrystus mówi te słowa, na przykład dzisiaj, dzisiejsza scena, my jesteśmy cały czas na ostatniej wieczerzy, to jest czternasty rozdział Ewangelii według świętego Jana. Już za chwilę Chrystus zostanie aresztowany, rozpocznie się jego męka, a Chrystus mówi o pokoju. No tutaj kontekst, sytuacja jest mało sprzyjająca, jest mało pokojowa, a Chrystus mówi o pokoju. Mówi o tym, że daje nam go w inny sposób. To znaczy pokój Chrystusowy nie jest uzależniony od tego, gdzie jesteś, od kontekstu, od postawy drugiego człowieka. Absolutnie nie. Pokój Chrystusowy nie jest dany wtedy i wtedy, czy tam, tam i tam, ale w inny sposób. To znaczy w jaki? W jaki sposób Chrystus daje nam swój pokój. Gdybyśmy zajrzeli do listu do Efezjan, święty Paweł w drugim rozdziale pisze tak. Teraz w Chrystusie Jezusie wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur, wrogość. W swym ciele pozbawił on mocy prawo przykazań wyrażone w zarządzeniach, aby z dwóch rodzajów ludzi utworzyć w sobie jednego nowego człowieka, wprowadzając pokój. I w ten sposób jednych, jak i drugich znów pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż. W sobie zadawszy śmierć wrogości. A przyszedłszy, zwiastował pokój wam, którzyście daleko, i pokój tym, którzy są blisko.
W taki sposób Chrystus daje nam pokój. Chrystus daje nam pokój, umierając. On jest naszym pokojem. W niedzielę mówiliśmy o tym, że Chrystus jest drogą, jest prawdą, jest życiem. Dzisiaj mówimy o tym, że Chrystus jest pokojem. To znaczy relacja z Nim jest naszym pokojem. Chrystus, którego my ukrzyżowaliśmy, my stanęliśmy wobec Niego w sposób wrogi i tak naprawdę nieustannie to robimy. A Chrystus nie odpowiada nam wrogością. On nie toczy wojny. On nie woła chórów anielskich, żeby wyszły nam naprzeciw uzbrojone w, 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 w siekiery, w miecze, w armaty, w działa. Nie. Chrystus idzie na krzyż. Umiera. On w sobie zadaje śmierć wrogości. Chrystus zabija wrogość. I to jest pokój. Mimo że kontekst jest mało sprzyjający, kontekst jest ym, pełen agresji, nie jest absolutnie pokojowy, ale Chrystus jest w pokoju, bo Chrystus kocha. On w sobie zadaje śmierć wrogości. I to jest źródło naszego pokoju. Relacja z Chrystusem. Kiedy ja jestem w tym doświadczeniu zabijania Chrystusa, krzyżowania Go, atakowania Go, prowadzenia z Nim wojny i On, który, który za mnie umiera, który nie odpowiada mi wrogością na moją wrogość, odpowiada mi miłością. Pozwala, żebym Go zabił. Staje się moim grzechem i mój grzech bierze na siebie. Pozwala, żeby mój grzech go zranił, żeby go przybił, żeby go zabił. Chrystus na to pozwala. To jest źródło pokoju, prawdziwe źródło pokoju. To jest to umiłowanie drugiego człowieka mimo wszystko. Niezależnie od tego, jaki jest kontekst, jaka jest sytuacja. Tylko ten, kto kocha, rzeczywiście ma pokój. Tylko ten, kto jest w doświadczeniu miłości, rzeczywiście jest u źródła pokoju. Wszystkie moje źródła są w Tobie, Panie. Pokój jest zawsze możliwy i to nie jest slogan. Bo widzicie, w naszym życiu jest tak, że jeżeli będziesz szukał powodów do wojny, znajdziesz ich tysiące, każdego dnia i w każdej sytuacji. Oczywiście, że tak. Ale jeżeli będziesz szukał, zdecydujesz się, będziesz miał ten paschalny pomysł, żeby szukać pokoju w relacji z twoją żoną, z twoim mężem, z twoimi dziećmi, ze współbraćmi, z każdym drugim człowiekiem, nawet tym, który cię rani. Jeżeli będziesz miał ten paschalny pomysł, żeby szukać drogi dotarcia do niego, żeby wchodzić na drogi pokoju, a nie na drogi agresji i wojny, to powodów do tego, aby budować pokój, znajdziesz również mnóstwo. Problem polega tylko na tym, że my z góry, tak a priori, rezygnujemy z pomysłu paschalnego, aby budować pokój, aby wchodzić na drogi pokoju i budujemy mury. To nas bardziej interesuje, to jest nam bliższe. To bardziej ogarniamy, zawiera się w naszej ludzkiej, ciasnej, ograniczonej logice. Ale my się z tym zgadzamy chętniej. Ten pomysł, pomysł grobowy, pomysł izolowania się, pomysł otaczania się murami, obrony samego siebie, jest pomysłem, który wybieramy częściej. Jest pomysłem nam bliższym. Psalm trzydziesty czwarty, który mówi: odstąp od złego, czyń dobro, szukaj pokoju i dąż do niego. Każdego dnia wchodzić na drogi pokoju, doświadczać pokoju, tego źródła, które jest w Chrystusie, w relacji z Nim i być człowiekiem pokojowym, człowiekiem pokoju. Znaczy to nie jest człowiek spokojny w sensie yy, życia bezproblemowego, bez, nie, w życiu będą zawsze niespodzianki, rachunki do płacenia, będą płaczące dzieci, yy, będą dziwactwa drugiego człowieka, to zawsze będzie. Nigdy nie będzie, nigdy się nie zrealizuje ten sen o spokoju, o spokoju, który my mamy. Znaczy ten taki długi czas pomiędzy konfliktami, pomiędzy wojnami, którym my będziemy zanurzeni w tej nirwanie, w tym New Age, w tym czegoś takiego nigdy nie będzie. Życie człowieka jest życiem, które jest pełne napięć, ponieważ życie samo w sobie jest procesem. I w tym procesie wybierać pokój, wybierać drogi pokoju. Pokój w małżeństwie nie będzie polegał na tym, że mąż otrzyma od żony wszystko to, czego pragnie, a najlepiej, żeby ona w ogóle była taka, jaką on chce, żeby była, żeby z nim, z nią było mu łatwiej, przyjemniej, milej i sympatyczniej. Ale wtedy, kiedy będzie kochał swoją żonę taką, jaką jest. Tylko wtedy rzeczywiście mąż będzie miał w sobie, w sercu pokój. I tak samo żona, tak, tak samo każdy z nas. Pokój jest możliwy, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Chrystus jest naszym pokojem. On stał się naszym pokojem. Zabił w sobie wrogość. Godzisz się z tym, żeby w tobie umierała wrogość, jakakolwiek wrogość. Godzisz się z tym, żeby tracić święty spokój na rzecz pokoju, znaczy, żeby kochać drugiego człowieka. Otworzysz się na ten paschalny pomysł. Nie chodzi o to, żebyś ty go realizował. My jesteśmy w tym tygodniu, gdzie wczoraj powiedzieliśmy sobie parę słów o Duchu Świętym. Była ta zajawka o Duchu Świętym. I powiedziałem, że oprócz tej zajawki w tym tygodniu Słowo nie będzie nam mówiło bezpośrednio o Duchu Świętym, ale będzie mówiło nam o tym wszystkim, czego Duch Święty pragnie dokonać w nas. Pokój jest jednym z owoców Ducha Świętego. Owoców. Owoc to jest coś, co się staje, co przychodzi. Owoc jest efektem końcowym pewnego procesu. Duch Święty w tobie chce owocować, chce budować pokój. Godzisz się z tym? Znaczy, godzisz się z tym, żeby Duch Święty czynił z ciebie człowieka pokoju. Nie ty masz to robić. Ty masz pozwolić Duchowi, żeby to się działo. Godzisz się na to. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.